Zapraszam na pierwszy w tym roku seans. <clears throat> Czy randombruce to nowy diss? No nie wydaje mi się. Już tak na starcie mogę rzec, że nie wydaje mi się, gdyż diss wiele rzeczy robił świadomie. A randombruce no albo jest głupi, albo coś tam nie do końca gra. I raczej Olek nie jest wielu swoich, e, swoich, e, swoich zachowań e, świadomy, że są społecznie nieakceptowalne. Więc wydaje mi się, że to ciężko jest tak zero-jedynkowo określić, że tak, Olek jest nowym disem.
Jak siedzicie więcej na Twitch, to pewnie udało wam się zobaczyć coraz większe naśmiewanie się z Bruce'a i pisanie nowego skrótu J B. Ale jak do tego doszło, że ludzie śmieją się akurat z Random Bruce'a? Tego dowie się w dzisiejszym materiale. Dzięki za wszystkie suby, lajki, komentarze. Ja jestem po trzydziestu godzinach bez snu i przed chwilą odpaliłem streama zamiast kur... nagrywania, więc zostaw tego subika, bo widzisz, że człowiek się stara. Zaczynamy. Wiem, że pewnie większość z was zna Brusika, ale no muszę takie szybkie opisanie bohatera zrobić. Aleksander, znany też pod ksywką randombruce. Streamuje od marca dwa tysiące
Dobra, kto ma białego Instagrama? Kto w ogóle używa białego motywu? Gdziekolwiek. To jest jakaś tragedia, no wypala ci oczy.
szesnastego roku. Jego główną grą na streamie jest Liga, w której ma prawie szesnaście tysięcy godzin i od wielu lat jest duo partnerem Overpowa. Random Bruce przez swoją wieloletnią renomę stał się swoistym popychadłem
Ale to jest, to, to jest tragedia, że jesteś poniekąd znany tylko dlatego, że twoim duo partnerem jest e, Overpow. Znaczy dobra, no Olek teraz jest znany z wielu innych rzeczy, ale ciekawe jest to, że żadna z tych rzeczy nie jest pozytywna.
polskiego Twitcha. Nie chcę w tym filmie bronić Bruce'a czy coś takiego, bardziej przeanalizować, dlaczego akurat ludzie śmieją się bardziej z niego niż z innych streamerów. Punkt pierwszy. Bruce to fight łapa. Ludzie bardzo często śmieją się z Bruce'a przez to, że pomimo swojego wieku, czyli prawie trzydziestu lat, zachowują się bardzo często jak dziecko, czy to w rozmowie, czy to podczas codziennych streamów z Lola. Przez co widzowie nie biorą go na poważnie i śmieją się z niego podczas streamów. I żeby nie było, że rzucam słowa na wiatr, to tutaj macie trzy przykłady. Pierwsza taka sytuacja była, jak uznał, że ma brudną szafkę, to wolał ją przetrzeć brudną skarpetą, z dodatkiem płynu micelarnego.
Czy ty właśnie skarpetą sprzątasz?
Tak, bo nie mam szmatki. Będziesz nie do użytku?
Nie, ty jesteś niemożliwy, no, ty jesteś niemożliwy. Kurwa, jak to wygląda?
Wiem.
To masz trzydzieści lat i już masz skarpetki i toniku do twarzy, do kurwa czyszczenia mebli.
No i?
No kurwa, jak noi? Tu nie ma noi!
Drugi punkcik, pochwalenie się, ile ma widelców na chacie.
Ale nie wiem, no na przykład dzisiaj Bruce rzuca tekstem, że ej, to jest trochę dziwne, ale ja z współlokatorem mamy tylko jeden widelec. To zaskoczyło i wzięło znikąd.
Ale my naprawdę mieliśmy w chuj widelcy z rok temu, bo mieliśmy z cztery, czaisz, ale...
Trzeci i najmocniejszy to strata współpracy przez nieprzeczytanie umowy i brak podstawowej wiedzy o tym, co reklamuje. A jak widzowie Bruce'a się dowiedzieli, że nie przeczytał umowy, to od razu na niego donieśli i stracił współpracę.
Tak, koniec współpracy, no. Że briefa nie czytałem i się skarżyli. Chodzi o to, że ja po prostu nie wiedziałem jeszcze, jak to działa, jak to widzom wytłumaczyć, więc po prostu mówiłem, że briefa nie czytałem, a przeczytałem go, tylko nie wiedziałem, jak to działa.
W takiej sytuacji
Dobra, przeanalizujmy wszystkie trzy rzeczy. Pierwsza rzecz, sprzątanie kurwa skarpetą. No, nie wiem ile lat musiałbyś mieć, żeby dojść do jakiegokolwiek wniosku, że hej, posprzątanie, znaczy przetarcie szafki skarpetą jest dojebanym pomysłem. To, to jest po prostu bycie głupim. Bycie absurdalnie głupim. Tym briefem, no dla mnie to też jest bycie po prostu głupim. Ale z tym widelcem, no to faktycznie tutaj można to podciągnąć bardzo, bardzo mocno pod to, że jest no życiowo, jest, jest totalnie nieprzygotowany do życia. Ja mam wrażenie, że Olek wyprowadził się, nie wiem, czy on się wyprowadził z domu, czy, czy, czy to jest, nie wiem, jego, jego mieszkanie, w sensie jego mamy mieszkanie i ona po prostu wyjechała, nie wiem jak to wyglądało, ale tro, trochę jest tak, jakby za Olka wszystko było robione i nagle z dnia na dzień Olek został sam i on nic nie umie. On nic nie umie, on nic nie wie, nawet nie do końca ma jakby pojęcie, od czego powinien zacząć.
jak zaprezentowanym przed chwilą sprawia, że ludzie reagują jeszcze mocniej na jakieś kolejne odpały. Bo jak streamer przez większość czasu zachowuje się normalnie, jak dorosła <laughs> osoba, to kiedy coś odwali, to ludzie traktują to jako taki śmieszny żart, a nie jako codzienność jak w przypadku Bruce'a. Bardzo istotnym faktem jest jeszcze to, że Bruce nie potrafi wygrać rozmowy, albo przynajmniej nie przepierdolić jej w chuj. Nie mówimy o jakichś poważnych dyskusjach, bo tutaj Bruce totalnie nie ma szans. Tylko o takich głupich pierdoletach, jak na przykład rozmowa o lolu czy o subskrypcjach. A jego argumenty jest brać na poważnie naprawdę ciężko przez jego porównania, które nieraz są po prostu kurwa niedorzeczne.
Na pastę trzeba, muszą być jakieś emocje, jakiś moment, dobra chwila, a nie po prostu, bo się kurwa komuś nudzi. I pasty...
No i są emocje. Wywołuje to u ciebie emocje. Negatywne, tak?
Podejdę do ci na ulicy, kurwa, wyjedę ci lepę, napluję ci w mordę, ale co jak mi oddasz, to znaczy, że się No nie no, po, pokaż jaja, że cię to nie rusza i se odejdź, no, pójdź se dalej, no. Napluję ci jeszcze na włosy i idź da...
No nie no,
No kurwa, no.
Nie no, takich porównań to nie.
na, napaść fizyczna to pasy na czasie?
No co porównań, no jak, jak ktoś mi pluje na pysk, to ja pluję na, na niego, co będę udawał, że kurwa deszcz pada, no jak ktoś mnie wkurwia, to go wypierdala mnie.
Olek też mimo tego, że na Twitchu jest od ponad ośmiu lat,
To jest prawda. Ja wiele słyszałem y, dyskusji z Aleksandrem um, i nie, ja nie wiem, od czego to się bierze. Ja bym, ja jestem miłośnikiem podciągania takich rzeczy pod y, y, brak intelektu, ale no nie wiem, czy wszystko można zwalić na brak intelektu. Mm, to, to, to jest, to jest bardzo ciekawy przykład i fajnie byłoby, gdyby, nie wiem, zapytać może jakiegoś psychologa, jakiegoś, jakiegoś psychiatrę, no nie wiem, psychiatrę, psychologa, czemu ktoś właśnie w taki sposób prowadzi dialog z drugim człowiekiem albo dyskusję w większym gronie, bo mm, no Olek nawet z widzami na czacie nie potrafi rozmawiać. To jest bardzo, bardzo dziwne. Ja wiem, że ktoś za chwilę mi powie, ale ej, on może być autystykiem. Nie wiem, ja mam wrażenie, że teraz wszyscy są autystyczni.
dalej nie rozumie, jak działa Twitch i że jak pokaże swojej publicy, że coś go boli, to oni jeszcze bardziej będą czegoś używać. A szczególnie gdy jakieś słowo jest mutowane. Punkcik drugi. Lekkie przewinienia Brusika. W tym segmencie zaprezentuję przewinienia Bruce'a, za które mu się oberwało bardziej niż jakby zrobił to inny streamer.
Lekkie przewinienia.
Jeden z zarzutów dotyczących Random Bruce'a to skamowanie widzów i to nie to, że skamuje ich na pieniądze czy coś takiego. Po prostu mówi, że będzie jakaś rzecz i potem tego nie robi. Tylko tutaj Brusiku zbierał na naprawdę sporą kolekcję takich obietnic. Jedną z
No właśnie, to nie jest to, że to jest lekkie przewinienie i Olkowi się raz zdarzyło z- zeskamować widza na punkty kanału na przykład, czy na obietnicę. Olek praktycznie żadnej obietnicy danej widzom nie spełnia. Olek praktycznie, może nie, nie ciągle, ale bardzo często skamuje na punkty kanały, ka, ka, punkty kanały, kanału, Boże, na punkty kanału widzów. Olek po prostu permanentnie skanuj, skamuje widza. I to, to, to wiesz, lekkie, gdyby on to robił, nie wiem, raz na rok, i tak uważam, że to byłoby dużo, ale pewnie inaczej ludzie by do tego podchodzili i może nie byłoby to aż tak zauważalne. Ale jeżeli Olek robi to, nie wiem, co trzeci dzień, no to No to jest dziwne, no. Nie można mówić tutaj o, o małym przewinieniu. No punkty kanały, no... Jest piąta rano.
Z jego najbardziej rozpamiętywanych obietnic było to, że jak uzbiera na zęba, to pójdzie i go uleczy. Ale Brusik po tym, jak zebrał te pieniądze, to nie poszedł wyleczyć zęba. I mówił, że już może sam zniknął. Brusik oczywiście na początku nie wiedział w tym nic złego, że zebrał pieniądze od widzów na wyleczenie zęba, a potem tego nie wyleczył. I jak sam powiedział, to jest jego prywatna sprawa. No kurwa, tylko że jak już powiedział na streamie, to już nie jest prywatna sprawa. Ale przez ponowne wywołanie sprawy na podcaście z X N-em, pod presją tłumu faktycznie poszedł i wyleczył torbiel, z czego dumnie pochwalił się na Instagramie. Oczywiście nie można zapomnieć o tym, że miał być gym ratem, chodzi często na siłownię i tak dalej, ale to pewnie większość się spodziewała, że wstawi jeden post i potem mu się odechce. I tak się stało. Ale coś, za co Bruce jest bardzo często
Najzabawniejsze było w tej historii z, z tą siłownią to, że on jeszcze próbował e, łżeć widzom, że on chodzi na tą siłownię. Że e, może nie tak często, ale chodzi, chociaż już się w social mediach e, tym nie chwali, nie? No. I jeżeli ktoś się, ktoś się zastanawia, y, dlaczego stosunkowo dużo wiem o Random Bruce'ie, to dlatego, że jeden z moich y, most watching, kurwa, streamerów na Twitchu jest Overpow, a siłą rzeczy Overpow dużo czasu spędza z Olkiem.
kurwany, to jest oszukiwanie widzów na granie w jakąś gierkę. No czyli taka typowa pierdoła, w którą u innych streamerów mają wyjebane, a u Bruce'a to rozpamiętują. Ale nic dziwnego, jak sytuacja się cały czas powtarza. Chodzi o sytuację, w których Bruce daje w tytuł, że będzie na początku ta gra, a potem będzie inna i potem nie przychodzi na tą inną grę. No rozumiecie, błahostka. Albo tak jak to było z szachami, które Bruce miał grać bardzo dużo, ale skończyło się na tym, że jak publika spadła, to mu się odechciało. A potem jak mu się znowu zachciało, to powiedział, że będzie grać tylko z X N-em na streamie. Co sprowadza nas do kolejnego punktu, czyli Bruce po prostu kocha liczby na streamie. Przez co miał już kilka sytuacji, gdzie stawiał kolegów niżej niż liczby. Tak jak to było z Sons of the Forest, gdzie na gierkę zgadał się ze Slayem, Ortisem i Overpowem, to uznali, że chcą przejść grę na raz. Ale jak Bruce'owi spadły liczby z tysiąca do czterystu, to powiedział, że jednak chce wracać na Lola. Oczywiście nie powiedział wprost, że tu chodzi o liczby, ale i tak wyczuli, o co chodzi.
Jeśli mi ciągnie...
Kurwa! Uzależniony od widzów jesteś, spadłeś, spadli ci, trochę widzów ci spadło.
Nie, to nie chodzi o...
No, ta, ta, ta.
Nie... Byku...
Nie no, trochę tak.
Ja też nie wiedziałem, że wy chcecie grać po siedem osiem godzin w to tak na... na...
Jak to nie? Powiedziałem, że gramy w dwa dni, przechodzimy tę grę, no.
Zdarzyła się też sytuacja, gdzie Bruce był hejtowany za to, że wbił Grandmastera na początek sezonu.
Wydaje mi się, że gdyby Bruce pomyślał i spróbował po prostu, jakby wiesz, długoterminowo e, pograć właśnie w takie gry, powiedzmy, daleko, daleko odbiegające od Lola, czy długoterminowo to nie przyniosłoby mu wzrostu.
Bo, bo nie da się ukryć, że publika lolowa jest bardzo, bardzo taka zero-jedynkowa, jeżeli chodzi o gry. Albo grasz w Lola, albo przeglądasz YouTube'a. <clears throat> Stosunkowo mało jest widzów lolowych, którzy chcą oglądać inne gry. Mm. I wydaje mi się, że dla Olka dobrym rozwiązaniem byłoby po prostu spróbować, zaryzykować, tak? Poświęcę rok mojego streamingu na to, że będę grał w inne gry. I zobaczymy, jak na przestrzeni roku moja, moje statystyki będą się prezentować. Jeżeli to nie, nie, nie będzie żarło, jeżeli to nie wypali, no to wracam do Lola, no i jestem full time lol, lolowym streamerem, nie? Ale, yy, ale wydaje mi się, że bycie takim variety streamerem gamingowym jest w porządku, tym bardziej, że Olek jest memiczny i nawet takie, wiesz, takie wykładanie się, um, jakieś, tak jak grał w tego Indiana Jonesa, no to Boże, jak widziałem jakieś klipy, to, to, to... Mm, no, no, no ma ujemne I Q Olek, no ma ujemne I Q, ale jest to zabawne, to mogłoby przyciągnąć na pewno pewną grupę ludzi. Myślę, że jeżeli jeszcze by to na TikToku latało, e, no to może, nie wiem, nie wiem, ale mógłby chociaż spróbować. <clears throat> Wiesz co, no Indiana Jones polegał na tym, co z tym Indiana Jonesem, to polegało to mniej więcej na tym, że tam są różne zagadki, nie? Że ogólnie to jest gierka logiczna, która nie jest aż tak bardzo prosta. Ona ci nie prowadzi tak za rączkę, nie? I Olek bardzo prostych zagadek się był w stanie rozwiązywać. No, no, takich powiedzmy, że oczywistych. Takich, na którym, na, nad którymi raczej byś się zastanowił trzydzieści sekund, może ze dwie minuty maksymalnie, nie? A Olkowi to sprawiało bardzo duży problem.
Oczywiście ludzie zawistni, tacy jak Rybson czy Kuba, zazdrościli mu progresu w lidze i widzowie zaczęli hejtować Bruce'a, pisząc mu, że jest za słaby na rangę, jaką ma i nie powinien być w takiej dywizji. Tutaj sprawa jest prosta, gdyż po prostu ludzi bolała dupa, tak? Co prawda jest teraz w Diamencie jeden, ale kto by na to patrzył? Jak Bruce'owi się zachce, to wróci na Grandmastera.
<laughs> No, spierdolił się ile? Z siedemset L P? L P?
Nie? <laughs> Jebane trole w drużynie. Kolejna taka akcja była na bitej śmietance trzy. Jak wiecie lub nie, podczas tej zacnej gali wszyscy walczą za darmo. Ale mokry suchar przed pierwszą walką zdradził, że jedyną osobą, która zapytała o to, czy będzie coś płacone, był Randombruce. A dokładnie użył słów, czy znowu za darmo.
I oczywiście Bruce nie powinien pytać się o takie rzeczy. W sensie to już mówimy stricte P R-owo, że po prostu to dziwnie wygląda, mógł powiedzieć, że coś mu wypadło czy cokolwiek, a nie, że chodzi tylko o pieniądze, gdzie cała gala jest charytatywna. Ale po raz kolejny reakcja widzów Twitcha moim zdaniem była po prostu przesadzona. Ale oczywiście to jest znowu renoma, bo jak Bruce się spyta, czy znowu ma walczyć za darmo, to będzie źle, a jak Xayoo mówi, że streamuje tylko dla siana i gdyby nie pieniądze, to by się nie odpalał, to jest wszystko dobrze. Ale Xayoo ma taką pozycję zbudowaną, że on może mówić praktycznie co tylko chce.
Nie, no dobra, też trzeba być e, fair w stosunku do, do całej sytuacji. Publika Ksaja to są bardzo głupie osoby. To są albo dzieciaki, albo ludzie, którzy no nie skończyli szkoły podstawowej. No je, jeżeli... No, no nie, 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 ciężko jest mi sobie wyobrazić, że ktoś, kto, któremu głowa nie służy tylko po to, żeby deszcz do środka nie wpadał, ogląda Ksaja. No nie, nie, nie uwierzę w to.
Ale Bruce mimo tego, że nie chciał walczyć za free, to i tak chciał przechytrzyć regulamin restreama bitej śmietanki i zgarnąć jak najwięcej do siebie. Przynajmniej tak to wyglądało ze strony widza. Bo Bruce na live z restreama bitej śmietanki pił szoty za wysyłanie subów na jego kanale, a regulamin bitej śmietanki mówił, że wszystkie pieniądze z donate'ów trzeba przekazać na fundację. O subach nie było mowy. Głównie dlatego, że suby się ciężko rozlicza i dla streamera zwykle to nie są jakieś duże pieniądze. Ale Bruce na kolejny dzień starał się jakoś wytłumaczyć, że on przecież mówi, żeby wysyłali donate'y na bitą. I po długiej rozmowie z Sucharem Random Bruce wysłał pieniądze to, co zarobił z subów na fundację. A na kolejny dzień, gdy gadał z Cinkrofem, Cinkrof się go zapytał, czemu od razu nie wysłał tych pieniędzy, bo tak to sobie tylko narobił problemu, że starał się jakoś wytłumaczyć, coś mącił. No bo tak jak mówiliśmy
To u niego tak szumi, się zastanawiam, gdzie tak szumi. Yy, no, ale to, że Olek jest łasy na pieniądze, to chyba każdy wie. I Olek się totalnie nie kryje. Natomiast jego paz- pazerstwo jest, no, wydaje mi się, że można to trochę podciągnąć pod, pod Kononowicza. Wydaje mi się, że za te kolejne trzydzieści lat Aleksander będzie tak samo pazerny jak Kononowicz.
na początku filmu, Bruce nie jest najlepszy w dyskusję. To powiedział, że jest po prostu biedny. No po prostu ze strony widza, który nie był w to jakoś bardzo zaangażowany, wyglądało to jeszcze gorzej. Bruce jest tak biedny, że zamiast samemu gotować i zaoszczędzić, to woli zamawiać jedzenie na chatę albo kupować instrument za osiemset złotych. Ale tutaj, tak jak Cinkrof powiedział, nieważne co mu się bardziej opłaca z jedzeniem. Jak Bruce mówi, że ma mało pieniędzy i jest biedny, to po prostu śmiesznie wygląda w oczach widza, że cały czas słyszy, że nie ma pieniędzy, a potem może sobie zamawiać jedzenie, na które on nie dostaje pieniędzy od mamusi. Ale kiedyś zrozumie, że jedzenie matki jest lepsze niż fast food. Właśnie dostaliście poradnik, jak zrobić, żeby wasze każde słowo nie było brane na poważnie. Punkcik trzeci, afera świńska. Bruce z tych wszystkich pierdołowatych afer miał taką jedną, o której trzeba wspomnieć w tym filmie.
<laughs>
A mianowicie świńska afera, przez którą Bruce stracił bardzo dużo w oczach ludzi i upewnił ich w przekonaniu, że jest po prostu głupi. Random Bruce na jednym ze wspólnych streamów z Xenem podczas coachingu z szachów najechał myszką na historię wyszukiwania, w której było można zobaczyć, że wyszukiwał zwierzęcą Wiem.
No w tym, tutaj masz i daj powiększenie chyba, albo pełny ekran.
No streamerzy mieli różne zdania na ten temat, ale w jednym się zgodzili. Bruce jest po prostu głupi. Że
Jest głupi. I ja już wam wytłumaczę dlaczego. Pierwsza myśl, każdy człowiek, może, mo, dobra, może nie każdy. Spora część ludzi ma różne fetysze. Pojebane fetysze. Słuchajcie, Arabowie mają fetysze ze sraniem na klatę. Tak, no, znajdź mi bardziej pojebany fetysz. No nie wiem. Eee, w naszym kraju zoofilia jest karalna, jest niedozwolona, tak? Nie wiem, jak jest z oglądaniem pornografii zoofilskiej, nie mam bladego pojęcia. Eee, podejrzewam, że rozpowszechnianie jest nielegalne. Z oglądaniem nie wiem. Załóżmy hipotetycznie, że chciałbyś obejrzeć sobie nie tylko Arabowie, no domyślam się, ale jakby to jest chyba taki naj, najbardziej dobitny przykład, nie? Jeżeli mówimy o sraniu na klatę, no to to pierwsze, co ci przychodzi na myśl, to kraje arabskie, nie? Eee, co robisz, jeżeli chcesz obejrzeć jakieś bardzo specyficzne porno? Co robisz, jak jesteś streamerem? No, kurwa, instalujesz inną przeglądarkę. Nawet nie dajesz skrótu na pulpicie na tej, na, yy, tej przeglądarki. Po prostu jest to przeglądarka, którą musisz fizycznie wys- wyszukać sobie. I na niej przeglądasz tą część internetu, która nigdy nie może ujrzeć światła dziennego. A nie kurwa na przeglądarce, którą przechwytujesz na streama. Niesamowite. To jest niesamowite. I żeby była jasność, żeby była jasność. Ja nigdy nie udawałem na streamie, że nie widziałem w życiu żadnego porno. Bo byłbym debilem, gdybym tak twierdził. Yy, ale nigdy nie robiłem tego na przeglądarce, którą przechwytuję. I nigdy tego nie zrobię.
nawet mu się nie chciało wejść z incognito. Ale jak miał okazję się jeszcze jakoś z tego wybronić, to mówił na przykład takie rzeczy.
Odpowiedź na to. Nie interesują mnie zwierzaki, tylko aspekt upodlenia, tak jak już mówiłem.
Tylko aspekt upodlenia. Co to jest za tłumaczenie? Stary, jak się interesuje kurwa aspekt upodlenia, to weź jakiś B D S M. No nie wiem, no to po prostu... Jak można się w ogóle w ten sposób tłumaczyć? Ej, szczerze, on po tej sytuacji powinien wyłączyć streama i wymyślić po prostu jakąś linię, yy, linię narracyjną. No, już mleko się rozlało. Jedyną, jedyną twoją deską ratunku jest to, że wymyślisz coś sensownego.
A nie będziesz na freestylu leciał z tłumaczeniem.
Na streamie Remka. Te wszystkie takie fidomy, jakieś fetysze, stopy, jakieś nawet takie bardziej hardkorowe, jakieś sikanie na kogoś, to, to, to wszystko jest upodlenie. I mnie ciekawił motyw i sobie wszedłem.
I już mi go tak mniej
Cieka- ciekawi mnie motyw. Normalnie oglądam porno dla fabuły. <laughs> No nie jest tak. No co on gada w ogóle? Motyw go interesuje. A pierdolę.
szkoda. Jakoś mi przeszło.
Bruce poza na przykład wywaleniem z turnieju stracił też masę współprac, a jak już jakoś dostawał, to wiadomo, jak się to kończyło. Bruce stracił też również masę kontentu, właśnie przez to, że go nie zapraszali na jakieś akcje. Ale na szczęście Bruce miał tylko jeden taki odpał. Najgłupszy i zarazem najobrzydliwszy w jego karierze. Ale dobrze, że to już było i minęło. I oby nie było tego więcej. Punkcik czwarty. Podsumowanie. Podsumowując całą postać Bruce'a. Bruce jest bardzo nieogarniętym streamerem, który pomimo swojego bardzo długiego stażu na platformie dalej nie zaadaptował się do społeczności Twitcha. Przez jego zachowanie naprawdę ciężko bronić, ale tak jak siedziałem i przygotowywałem się na ten film, to stwierdziłem, że jest mi go po prostu żal. Chłop chce sobie po prostu pograć w Lola i wbić rangę, a jest cały czas jebany za rzeczy, które są po prostu pierdołami. Nie mówię, że mamy nie krytykować Bruce'a, ale może przydałoby się trochę przystopować i
Ale nie, ja nie kupuję totalnie tej narracji. Ja już to mówiłem. Jeżeli zdarza ci się coś raz, drugi, okej. Możemy traktować to jako pierdołę. Jeżeli ty robisz to co cooldown, robisz to permanentnie, to nie jest pierdoła. To jest po prostu regularne oszukiwanie wszystkich dookoła. Widza, siebie, innych streamerów.
i krytykować faktycznie, kiedy coś odjebie. Ale co by nie było, jesteśmy w internecie i do tego na polskim Twitchu. To nie jest jakiś YouTube, gdzie możesz sobie zbudować swoją bańkę widzów, do której nikt nie wejdzie. Chociaż Bruce bardzo stara się to zrobić. I powiedzmy, ma już tam jakieś swoje grono fanów, które co by nie było, wybaczy mu bardzo dużo. No i
Dobra, nie wiem, ale dopiero teraz jakoś to wyczułem, jak on wali z kartki. Normalnie wali z kartki. Tak bardzo słychać, że on czyta. <laughs> Strasznie nienaturalnie to brzmi.
dobrze, może podczas nocnych streamów tam znajdzie chwilę oddechu. I pamiętajcie, słuchajcie się Overpoła, bo on czasem faktycznie mądrze gada.
Powaga, całkowicie powaga. Bruce jest k***a człowiekiem, zrozumcie to. I czasami są memy, i czasami nie. Ale nie możemy pozwolić na to, żeby memy wzięły górę nad czyjeś życie. No nie możemy na to pozwolić. Tak, na przykład, nie wiem, spamowanie J B na muzyce jest całkiem k***a śmieszne. Tak teraz, jak się nic nie dzieje, to prosiłbym, żeby tego nie robić z ludzkiego dobrego serca.
Dzięki za obejrzenie
Z Overpowerem też jest ciekawa historia, bo ja na przykład jestem takiego zdania, że pewno, te, pewne etapy nasile, nasilające jebanie Bruce'a biorą się właśnie przez nacisk Overpowa. Renek, uważam, że wiele z tych sytuacji podjudza e, i w wielu przypadkach jest winowajcą takiego napastowania wręcz Olka. I okej, Renek jest dużo, dużo bardziej ogarnięty, jeżeli tak to nazywamy, życiowo, względem Random Bruce'a, co nie jest jakoś specjalnie trudne. Natomiast Renek też ma bardzo obrzydliwą manierę, której ja nie trawię. Renek jak wchodzi z kimś w, dysk- w dyskusję i się z nim nie zgadza, nie daje mu powiedzieć swoich argumentów, tylko zaczyna krzyczeć. I dyskusja z Overpołem kończy się wtedy, kiedy masz inne zdanie. Kiedy masz inne zdanie, on zaczyna krzyczeć, nie daje ci dojść do słowa. I to jest koniec, koniec wymiany argumentów. Nienawidzę czegoś takiego. Mimo że Renka bardzo lubię oglądać, jak gra w Lola, i całe to uniwersum z Olkiem też jest dla mnie zabawne, o tyle no Renek też nie jest wyrocznią i też ma bardzo dużo negatywnych cech, które mi osobiście jest bardzo ciężko zaakceptować. Dobra, co on tutaj mówił, bo w sumie, w sumie nie wiem.
nic nie dzieje, to prosiłbym, żeby tego nie robić z ludzkiego dobrego serca.
Dzięki za obejrzenie tego filmu do końca. Jeżeli się podobało, to zostaw suba, lajka. Jak chcesz, to możesz napisać swoją opinię o Random Bruce w komentarzu. No i co? Wbij se na Instagrama, Twitcha, Discorda. No i kurwa nara.
Nie no, tak ogólnie to spoko taki materiał. Dobrze, że on nie był jakoś specjalnie długi i był taki skondensowany w sobie. Yy, spodziewałem się, że to nie będzie jakoś wybitne dzieło, e, ale chyba taka forma mi odpowiada, jako, jako widzowi. Jako widzowi zdecydowanie taka forma by mi odpowiadała i, i spoko. Oczywiście do poprawy jest troszeczkę to walenie z kartki. Mm, no ale to jest chyba kwestia po prostu nauczenia się tego, żeby no nie brzmiało to aż tak bardzo wyraźnie, nie? Że, że czytasz, czytasz scenariusz. Znaczy skrypt, no, no scenariusz, nie? E, to spoko. <laughs> No i nic chyba więcej do dodania nie ma na temat tego, tego filmu.